Obiecujecie?
Yeah, we promise.
Będziemy grzeczni.
We'll be good.
Chandler?
Chandler, obiecujesz, że będziesz grzeczny?
You can come in, but your filthy good little buddy has to stay outside.
Możesz wejść, ale bez kumpla z filtrem.
Dear Miz Buffet, thank you for calling attention to our error.
Droga panno Buffet, dziękujemy za zwrócenie uwagi na naszą pomyłkę.
We have credited your account five hundred dollars.
Zasililiśmy pani konto sumą pięciuset dolarów.
We're sorry for the inconvenience and hope you'll accept this football phone
Przepraszamy i mamy nadzieję, że przyjmie pani ten telefon z wyrazami przeprosin.
as our free gift. Do you believe this?
Możecie w to uwierzyć? Teraz mam tysiąc dolarów i telefon.
Now I have a thousand dollars and a football phone. What bank is this?
Co to za bank?
Hey, it's him.
To on.
Who is it?
Kto tam? Alan. Chandler przyszedł.
Okay, please be good.
Bądźcie grzeczni, błagam.
I mean, just remember how much you all like me.
Pamiętajcie, jak bardzo mnie lubicie.
Hi, Alan. This is everybody.
Alan, to są wszyscy.
Everybody, this is Alan.
To jest Alan.
Hi.
Hi.
Hi. Alan. I've heard so much about all.
Tak dużo o was słyszałem.
Thanks. I'll call you tomorrow.
Zadzwonię jutro.
Okay. Okay, let's let the Alan bashing begin.
Niech rozpocznie się gnojenie Alana.
Who's gonna take the first shot?
Kto pierwszy?
Hmm? Come on.
I'll go.
Może ja.
Let's start with the way he kept peeking.
Zacznijmy od tego, jak drapał się w...
You know, I, I'm sorry. I just can't do it.
Nie mogę. Byliśmy zachwyceni.
We love
Jest świetny.
What? Wait a minute. We're talking about someone that I'm going out with?
Mówimy o kimś, z kim się spotykam?
Yes.
Terrific.
God, like, and did you notice?
A zauważyliście...
You know what was great?
Wiecie, co było super?
The way his smile was.
Ten jego pochylony uśmiech.
Yes, like the man in the shoe.
Jak faceta w bucie.
What shoe?
Jakim bucie? Z wierszyka.
From the nursery rhyme. There was a crooked man who had a crooked smile, who lived in a shoe for a while.
Krzywy człowieczek z krzywym uśmieszkiem żył w buciku pod drzewkiem.
So I think Alan will become the yardstick against which all future boyfriends will be measured.
Myślę, że Alan zostanie wzorcem, według którego będą mierzeni przyszli narzeczeni.
What future boyfriends? No, no, I, I think this could be, you know, it.
Jacy przyszli? Myślę, że to może być to.
Really?
Serio?
Oh, yeah.
Yeah, I'd marry him just for his David Hasselhoff impression alone.
Sam wyszedłem za niego, choćby dla jego parodii Davida Hasselhoffa.
You know I'm going to be doing that at parties, right?
Muszę się tego nauczyć.
You know what I like most about him, though?
Wiecie, co mi się w nim spodobało najbardziej? Co?
The way he makes me feel about myself.
Sprawia, że czuję się lepszy.
Yeah. Yeah.
Hi. How was the game?
Jak było na meczu?
Well,
Wygraliśmy.
Fantastic. I have one question.
Fantastycznie, jak to możliwe?
How is that possible?
Alan. He was unbelievable.
Alan był niewiarygodny.
He was like that, that, that Bugs Bunny cartoon where Bugs is playing all the positions, right?
Był jak królik Bugs w tej kreskówce, gdzie grał na wszystkich pozycjach.
But instead of Bugs, it was first base Alan.
Tyle, że zamiast królika był Alan.
I mean, it, it was like
Uczynił z nas prawdziwą drużynę.
Yep, we sure showed those Hasidic jewelers a thing or two about softball.
Nauczyliśmy tych chasydzkich jubilerów tego i owego o softballu.
Nice.
Can I ask you guys a question?
Mogę